Ela płakała przez 30 lat. 3 długie lata klęczała przy łóżku, z sercem rozdarty, modląc się o syna, który wydawał się na zawsze zagubiony. Jej łzy utworzyły cichą rzekę, która zdawała się nie dotykać serca tego młodzieńca, który teraz, w wieku 45 lat, żył całkowicie z dala od Boga i rodziny. Aż pewnej nocy, kiedy matka prawie traciła swoje ostatnie siły, a jej modlitwy zamieniały się w wyczerpane westchnienia, wydarzyło się coś niezwykłego. Jej syn, oddalony o kilometry, poczuł niewytłumaczalny impuls, by otworzyć Biblię zapomnianą w szufladzie. Gdy ją otworzył, spadło zdjęcie z dawnych lat. On, mający 7 lat, obok matki, oboje uśmiechnięci po swojej pierwszej komunii. Tamtej nocy syn marnotrawny płakał po raz pierwszy od dziesięcioleci. Następnego ranka, ku zdziwieniu wszystkich, stał u drzwi lokalnego kościoła. To jest prawdziwa historia świętej Moniki i jej syna Augustyna, który stał się nie tylko chrześcijaninem, ale jednym z największych świętych i doktorów Kościoła. A w tej historii kryje się ukryty skarb. 7 boskich obietnic, które podtrzymywały tę niezwykłą matkę przez dziesięciolecia oczekiwania i modlitwy. Moja droga matko, która teraz mnie słucha, być może masz w swoim sercu syna, który wydaje się tak odległy, jak Augustyn był. Ale zapewniam cię, jeśli święta Monika nie zrezygnowała po 30 latach, jest głęboki powód. Znała obietnice, które niewiele matek odkrywa. Obietnice tak potężne, że potrafią przemienić nawet najbardziej skamieniałe serce. Moja ukochana siostro w Chrystusie, pozwól mi przez chwilę mówić bezpośrednio do twojego matczynego serca. Ile nocy spędziłaś na czuwaniu, z poduszką mokrą od łez, myśląc o tym synu, który jest daleko od Boga? Ile razy sprawdzałaś telefon o północy, martwiąc się o tę córkę, która podąża krętymi ścieżkami? Ile mszy zamówiłaś, ile różańców odmówiłaś, ile nowen odprawiłaś, zastanawiając się, czy kiedykolwiek twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Może jesteś tą matką, której syn jest uwięziony w nałogu. Lub tą, której syn porzucił wiarę, w której został wychowany. Może jesteś matką młodego człowieka, który po prostu zniknął, nie dając wiadomości. A może jesteś jak wiele innych, które widzą, jak ich dzieci są opanowane przez materializm, duchową obojętność lub destrukcyjne relacje. Moja droga, chcę, abyś wiedziała, całe niebo zna twoje imię. Twoje westchnienia są liczone, twoje łzy są zbierane. Jak mówi Psalm 56, w twoim bukłaku zebrałeś moje łzy, są zapisane w twojej księdze. I co ważniejsze, Bóg złożył szczególne obietnice dla matek dokładnie takich jak ty. Matek, które pomimo bólu, oczekiwania i pozornego milczenia Boga, odmawiają zrezygnowania ze swoich dzieci. W ciągu następnych minut ujawnię ci 7 świętych obietnic, które Bóg złożył matkom, które wytrwale się modlą. Jak te obietnice zrealizowały się w życiu świętych i zwykłych ludzi. Co dzieje się w duchowym świecie za każdym razem, gdy modlisz się za oddalonego syna. I dlaczego matczyna wytrwałość jest jedną z najpotężniejszych sił w duchowym uniwersum. To, co zamierzam podzielić się, nie są teorie ani osobiste refleksje. To obietnice wyciągnięte bezpośrednio z Pisma Świętego, potwierdzone przez świętych i przeżywane przez niezliczone matki na przestrzeni historii Kościoła. Te obietnice podtrzymywały świętą Monikę przez 30 lat. Dały siłę mamie Mariannie od świętego Józefa, gdy wszyscy uważali jej syna za nieodwracalnego. Karmiły nadzieję matki Charlesa de Foucauld przez dziesięciolecia buntu i oddalenia. I jestem pewna, że te same obietnice dadzą ci nadprzyrodzoną siłę, której potrzebujesz, aby się nie poddawać. Nieważne, ile czasu to zajmie. Nieważne, jak niemożliwa wydaje się sytuacja. Pierwsza i być może najważniejsza obietnica, jaką Bóg składa matkom, które się nie poddają, brzmi: żadna modlitwa za syna nigdy nie jest zmarnowana. Ta obietnica jest zakorzeniona w słowach Jezusa w Ewangelii Mateusza. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a otworzą wam drzwi. Każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a temu, kto puka, otworzą. Święty Ojciec Pio wyjaśniał ten tekst w niezwykły sposób. Mówił, każda modlitwa za syna jest jak nasienie posadzone w żyznej glebie. Niektóre kiełkują szybko, inne zdają się spać przez lata pod ziemią. Ale żadna, absolutnie żadna, nie przestaje przynosić owoców w odpowiednim czasie wyznaczonym przez Boga. Pomyśl o poruszającej historii Mii, matki z Polski, której syn porzucił wiarę po rozpoczęciu studiów. Przez 17 lat modliła się codziennie, nie dostrzegając żadnych zmian. W swoim dzienniku napisała: czasami czuję, że moje modlitwy biją w sufit i wracają do mnie. Mimo to przetrwała. Pewnego dnia twój syn, teraz szanowany lekarz w wieku 42 lat, zadzwonił płacząc. Mamo, muszę iść do spowiedzi. Coś się wydarzyło dzisiaj. Podczas operacji miał głębokie doświadczenie duchowe. Później wyznał: przez 17 lat czułem wewnętrzny konflikt, którego nie rozumiałem. Teraz wiem, że to były twoje modlitwy działające we mnie. Święta Faustyna napisała w swoim dzienniku: widziałam, jak modlitwy matek tworzą tarczę wokół dzieci, nawet gdy one opierają się i wydają się nieprzeniknione. Ta tarcza nigdy nie znika, tylko czeka na wyznaczony przez Boga moment, by przeniknąć aż do serca.
Druga boska obietnica dla matek, które wytrwale modlą się, jest często trudna do uwierzenia, ale staje się głęboko transformacyjna, gdy jest naprawdę zrozumiana. Bóg kocha twojego syna nieskończoną miłością, znacznie bardziej niż ty, bez względu na to, jak intensywna jest twoja matczyna miłość. Ta obietnica jest pięknie ujęta w księdze Izajasza. Czyż może kobieta zapomnieć o dziecku, które karmi? Czy nie ma litości dla owocu swojej wnętrzności? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nigdy cię nie zapomnę. Oto wyrytą mam twoje imię na dłoniach swoich. Święty Jan Chryzostom skomentował ten fragment w sposób imponujący. Powiedział: Zauważ, jak Bóg nie tylko porównuje swoją miłość do miłości matki, mówi, że jego miłość jest jeszcze większa i bardziej stała. Kiedy matka to zrozumie, jej niepokój przekształca się w zaufanie. Ta obietnica ma ogromną moc, gdy jest w pełni zaakceptowana. Oznacza, że nie jesteś sama w swojej walce o serce swojego syna. W rzeczywistości masz w swoim sojuszniku tego, którego miłość jest nieskończona i którego cierpliwość nigdy się nie kończy. Szczególnie poruszająca historia pochodzi od Teresy, matki młodego mężczyzny zaangażowanego w narkotyki i przestępczość. Pewnej nocy adoracji, czując się całkowicie bezradna, usłyszała wyraźnie w swoim sercu: Czy myślisz, że kochasz Miguela bardziej niż ja? Oddałem swojego jedynego syna, aby twój mógł być zbawiony. Zaufaj mi. W tym momencie coś się w Teresie zmieniło. Kontynuowała modlitwę za swojego syna, ale teraz z głębokim pokojem, wiedząc, że Miguel jest w rękach kogoś, kto kocha go bardziej niż ona. Rok później, po prawie śmiertelnym przedawkowaniu, Miguel miał spotkanie z Chrystusem, które całkowicie odmieniło jego życie. Święta Katarzyna ze Sieny naucza: kiedy matka rozumie, że współpracuje z nieskończoną miłością Boga do swojego syna, jej modlitwa osiąga nowy wymiar mocy. Już nie jest tylko modlitwą ograniczonej istoty, ale staje się uczestnictwem w samej odkupieńczej miłości Boga. Trzecia obietnica Boża przynosi nadzieję nawet dla matek, których dorośli synowie wydają się całkowicie odrzucić wiarę, w której zostali wychowani. To, co zasiane w dzieciństwie, nigdy nie jest całkowicie zatarte. Ta obietnica opiera się na Księdze Przysłów, rozdział 22. Wyszkol dziecko według drogi, którą ma kroczyć, a nawet gdy będzie stare, nie zejdzie z niej. Święty Jan Bosko, który poświęcił swoje życie problematycznej młodzieży, z których wielu uważano za nieodwracalnych, nalegał: wartości i wiara zasiane w sercu dziecka są jak tatuaż na duszy. Mogą być przykryte warstwami buntu i grzechu, ale nigdy nie są całkowicie usunięte. W odpowiednim momencie, często w najbardziej nieoczekiwanych chwilach, odżywają.
Maria Goretti, zanim została świętą, była wychowywana przez matkę, która mocno zasadziła w jej sercu nasiona wiary. Te nasiona nie tylko rozkwitły w samej Marii, ale później przyczyniły się do nawrócenia jej mordercy, Alessandro. Pomyśl o świętym Augustynie, który napisał w swoich wyznaniach: Nawet w najbardziej odległych momentach od Boga, słowa mojej matki brzmiały gdzieś głęboko we mnie. Próbowałem je uciszyć pustymi filozofiami i chwilowymi przyjemnościami, ale nigdy nie przestały echać. Moja droga matko, być może twój syn dzisiaj szydzi ze wszystkiego, co nauczyłaś go o wierze. Może mówi, że już nie wierzy. Może przyjął zachowania, które całkowicie przeciwstawiają się wartościom chrześcijańskim. Ale w momentach kryzysu, w ciszy nocy lub w nieoczekiwanych okolicznościach, te nasiona, które zasadziłaś, powrócą do wzrostu. Matka o imieniu Helena podzieliła się. Mój syn porzucił wiarę w wieku 18 lat i przez 22 lata nie wspominaliśmy o Bogu w naszych rozmowach. Potem jego własny 6-letni syn ciężko zachorował. W poczekalni szpitalnej zobaczyłam mojego syna, teraz mężczyznę w wieku 40 lat, klęczącego w kącie, modlącego się Ojcze Nasz, któremu nauczyłam w dzieciństwie. Te nasiona tam były, tylko czekały na odpowiedni moment, by zakwitnąć. Czwarta obietnica jest szczególnie pocieszająca dla matek, które doświadczają wielkiego bólu z powodu oddalenia swoich dzieci. Twój cierpienie, złączone z cierpieniem Chrystusa, ma moc odkupieńczą w ich życiu. Ta obietnica ma swoje korzenie w słowach świętego Pawła w liście do Kolosan, rozdział 1. Cieszę się w cierpieniach, które znoszę za was i uzupełniam w moim ciele to, co brakuje cierpieniom Chrystusa, za Jego ciało, którym jest Kościół. Jan Paweł II w swoim liście apostolskim Salvifici Doloris wyjaśnił: Żadne ludzkie cierpienie nie jest zmarnowane, kiedy jest świadomie połączone z cierpieniem Chrystusa. Cierpienie matki za oddalone dziecko ofiarowane Panu staje się potężną siłą wstawienniczą. Święta Zelia Martin, matka świętej Tereski, intensywnie cierpiała z powodu śmierci czwórki swoich małych dzieci oraz z powodu zdrowotnych trudności innych. Napisała: ofiarowuję każdą łzę jako ofiarę za moje żyjące dzieci i ich przyszłość. Wiem, że nic nie ginie w oczach Boga. Szczególnie poruszająca historia pochodzi od Janiny, której córka uciekła z domu w wieku 17 lat, aby prowadzić życie pełne nałogów. Przez lata ta matka przekształcała swoje cierpienie w modlitwę. Napisała w swoim dzienniku: dziś, zamiast płakać z powodu smutku, ofiarowałam mój ból jako prezent dla Jezusa za zbawienie mojej córki.
7 lat później jej córka powróciła, nie tylko do domu, ale również do wiary, mówiąc, że czuła, jakby coś ją przyciągało z powrotem, siłę, której nie potrafiła wyjaśnić. Moja droga siostro w Chrystusie, kiedy spędzasz noce bezsennie z niepokojem, kiedy twoje serce boli, widząc złe wybory swojego dziecka, kiedy łzy wydają się nie mieć końca, wiedz, że nic z tego nie jest na próżno. Połączone z krzyżem Chrystusa, twoje cierpienie staje się potężną siłą odkupieńczą w życiu twojego dziecka. Jak nauczał święty Pio z Pietrelciny, łzy matki nie spadają na ziemię, wznoszą się bezpośrednio do serca Boga i przekształcają się w łaski, które w odpowiednim czasie spadną na jej dzieci jak oczyszczający deszcz. Piąta obietnica przynosi szczególne pocieszenie dla matek, które czują, że ich słowa już nie docierają do ich dzieci. Kiedy dziecko staje się głuche na głos matki, Bóg wysyła inne osoby, aby dotknąć jego serca. Obietnica ta ilustrowana jest w przypowieści o synu marnotrawnym w księdze Łukasza. Zauważ, że to nie ojciec poszedł go szukać w odległej ziemi. To okoliczności i ludzie, których Bóg postawił na jego drodze, sprawili, że wrócił do siebie i przypomniał sobie miłość swojego ojca. Święty Benedykt Józef Labre wyjaśniał: Bóg ma tysiące sposobów, aby dotrzeć do serca. Kiedy głos matki przestaje być słyszalny, może użyć przyjaciela, obcego, książki, muzyki, a nawet pozornie przypadkowego zdarzenia, aby dotknąć tej duszy. Historia Carlosa jest potężnym przykładem. Jego matka modliła się przez dekady o jego nawrócenie. Pewnego dnia, jadąc do pracy, wzięła podwózkę od kolegi, który przypadkowo słuchał płyty CD z katolickim nauczaniem. Coś w tych słowach przeniknęło do jego serca w sposób, w jaki niezliczone zaproszenia jego matki do kościoła nigdy nie były w stanie. Matka świętej Elżbiety Ann Seton zmarła, gdy była dzieckiem. Lata później, będąc już dorosła i w innej denominacji chrześcijańskiej, Elżbieta pojechała do Włoch, gdzie pewna katolicka rodzina przyjęła ją podczas kryzysu zdrowotnego. To dzięki tej rodzinie, obcym, których Bóg postawił na jej drodze, odkryła wiarę katolicką i ostatecznie stała się pierwszą świętą urodzoną w Stanach Zjednoczonych. Jak objawiła Najświętsza Maryja Panna świętej Brygidzie, dla każdego dziecka, które się oddala, Bóg już przygotował przynajmniej 3 osoby, które przejdą przez jego drogę w decydujących momentach. Matka, która wytrwale się modli, przyspiesza te boskie spotkania.
Szósta obietnica jest być może najważniejsza dla matek dzieci, które wydają się całkowicie zagubione. Nie ma duszy tak daleko, która byłaby poza zasięgiem miłosierdzia Bożego. Obietnica ta jest głęboko zakorzeniona w objawieniu Jezusa świętej Faustynie, zarejestrowanym w jej dzienniku. Im większy grzesznik, tym większe ma prawo do mojego miłosierdzia. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, rozważając nieskończone miłosierdzie Boże, napisała: Gdybym była pokryta wszystkimi możliwymi przestępstwami, wciąż miałabym nieskończoną ufność w Boże miłosierdzie. Czuję, że całe to mnóstwo wykroczeń byłoby jak kropla wody wrzucona do palącego ognia. Pomyśl o historii dobrego łotra, który całe życie spędził w przestępczości i znalazł się ukrzyżowany obok Jezusa. Prośba, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa, wystarczyła, aby Jezus obiecał mu raj w tym samym dniu. Ten człowiek, który żył jako przestępca aż do swoich ostatnich chwil, stał się święty Dymasem, pierwszym świętym kanonizowanym bezpośrednio przez Chrystusa. Albo rozważ historię Bartola Longo, który nie tylko porzucił wiarę, ale stał się satanistycznym kapłanem. Po latach modlitw jego ciotki, która przejęła rolę matki po śmierci jego matki, nie tylko powrócił do kościoła, ale stał się wielkim apostołem różańca. Został beatyfikowany i zbudował słynne sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Różańcowej w Pompejach. Moja drogi matko, która cierpisz z powodu syna, który wydaje się zagubiony w przepaści grzechu, chwyć się tej obietnicy jak swojej kotwicy. Nie ma przepaści tak głębokiej, której ramię Boga nie mogłoby sięgnąć. Nie ma ciemności tak gęstej, że światło Chrystusa nie mogłoby jej przeniknąć. Nie ma serca tak stwardniałego, że miłosierdzie Boże nie mogłoby go stopić. Siódma i ostatnia obietnica oświetla głębokie znaczenie Twojej macierzyństwa. Twoja wytrwała miłość jest widocznym odzwierciedleniem nieskończonej wierności Boga. Ta obietnica znajduje się w pięknym tekście Izajasza 66, jak matka pociesza swego syna, tak ja was pocieszę. Zauważ coś niezwykłego. Bóg, aby objawić się nam, wybiera obraz miłości macierzyńskiej. Twoja wytrwała miłość, która nie ustaje nawet wtedy, gdy jesteś odrzucana, która nadal kocha nawet bez odwzajemnienia, która cierpliwie czeka na powrót syna, nie jest tylko bladym odzwierciedleniem miłości boskiej. Jest jej żywą manifestacją na świecie. Święty Tomasz z Akwinu uczy, macierzyństwo jest wyjątkowym uczestnictwem w twórczej i odkupieńczej miłości Boga. Kiedy matka odmawia poddania się wobec syna, staje się widocznym znakiem niezłomnej wierności Boga wobec swojego stworzenia.
Święty Jan Paweł II w swoim liście do kobiet napisał: Macierzyństwo zawiera w sobie unikalne otwarcie na osobę, która się w jej łonie kształtuje. Ten wyjątkowy kontakt z nowym człowiekiem, który się formuje, tworzy z kolei postawę wobec człowieka, nie tylko wobec własnego syna, ale wobec człowieka w ogóle, która głęboko charakteryzuje całą osobowość kobiety. Moja drogi matko, która wytrwale modlisz się mimo ciszy, zwłoki czy nawet odrzucenia, wiedz, że twoja niezachwiana wierność jest jednym z najpotężniejszych objawów miłości Boga w tym świecie. Matka, której syn powrócił po dziesięcioleciach oddalenia, zeznała: Kiedy w końcu wrócił, powiedział mi: mamo, co najbardziej mnie uderzyło, to nie twoje słowa, ale fakt, że twoja miłość nigdy się nie zmieniła, nigdy nie zmalała, nigdy nie zrezygnowała ze mnie. To właśnie sprawiło, że w końcu zacząłem się zastanawiać. Jeśli miłość prostej człowieka może być tak stała, to jak musi być miłość Boga? Jak napisała święta Teresa z Kalkuty: Kiedy matka odmawia poddania się wobec syna, staje się żywym ikoną miłosierdzia Bożego. Jej wytrwałość jest bardziej elokwentna niż 1000 kazań o miłości Boga. Moja umiłowana siostro w Chrystusie, moja droga matko, która być może w tej chwili ma złamane serce, chcę, abyś przechowywała te 7 boskich obietnic w najgłębszej części swojego bytu. Są jak 7 gwiazd, które nadal świecą, nawet w najciemniejszej nocy twojej udręki. Pierwsza gwiazda. Twoje modlitwy nigdy nie są zmarnowane. Każde słowo, każde westchnienie, każda łza są zbierane przez Boga. Druga gwiazda. Bóg kocha twojego syna jeszcze bardziej niż ty. Jak ogromna by nie była twoja miłość matczyna, miłość Boga jest nieskończenie większa. Trzecia gwiazda. To, co zasadziłaś w dzieciństwie, trwa na zawsze. Ziarna wiary nigdy całkowicie nie umierają w sercu syna. Czwarta gwiazda. Twoje cierpienie ma moc odkupienia. Połączone z Chrystusem staje się kanałem łaski dla twojego syna. Piąta gwiazda. Inni ludzie są wysyłani. Kiedy twój syn już nie słyszy twojego głosu, Bóg stawia na jego drodze ludzkich aniołów. Szósta gwiazda. Nie ma duszy tak oddalonej, że byłaby poza miłosierdziem. Żaden syn nie jest zbyt daleko, aby miłość Boga mogła go sięgnąć. Siódma gwiazda. Twoja miłość matczyna jest odbiciem miłości Boga. Twoja nieskończona wierność czyni widocznym samo serce Boga na tym świecie. Bądź pewna, że tak samo jak nie ma ani jednego zdrowaś Mario, które zniknęłoby w próżni, nie ma ani jednej łzy matczynej, która nie byłaby zbierana przez Boga i przekształcana w odpowiednim czasie w łaskę dla twojego syna. I pamiętaj, Niektórzy z najbardziej świetlistych postaci w historii Kościoła byli w pewnym momencie niemożliwymi dziećmi, za które ich matki modliły się z połamaną sercem. Pomyśl o świętym Augustynie, świętym Franciszku z Asyżu, świętej Małgorzacie z Cortony, świętym Kamilu de Lellis. Nie wiemy, kiedy ani jak Bóg odpowie na twoje modlitwy. Może to być jutro, może za 10 lat, może w sposób, którego nigdy nie wyobraziłaś sobie. Ale mamy absolutną pewność opartą na tych 7 boskich obietnicach, że On działa właśnie teraz w sercu twojego syna. Zakończmy specjalną modlitwą za wszystkie matki, które się nie poddają. Wieczny i wszechmogący Boże, który powierzyłeś świętej Maryi opiekę nad Twoim własnym synem, spójrz z miłością na wszystkie matki, które cierpią za swoimi synami oddalonymi. Wzmocnij je pewnością Twoich obietnic. Osusz ich łzy swoją boską pociechą. Przekształć ich cierpienie w łaskę odkupieńczą dla ich dzieci. Matko Najświętsza, która stałaś u stóp krzyża, gdy wszyscy uciekli, naucz te matki, jak wytrwać w nadziei. Święta Moniko, która modliłaś się przez 30 lat bez zniechęcenia, wstawiaj się za każdą matką, która znajduje się w podobnej sytuacji jak twoja. I do wszystkich zagubionych i oddalonych dzieci poślij swojego Ducha Świętego, aby jak syn marnotrawny przypomnieli sobie i na nowo odkryli drogę powrotu w ramiona Ojca i do serca ich matek, które nigdy nie zrezygnowały. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli jesteś matką, która się nie poddaje, chcę cię zaprosić do zrobienia 3 rzeczy. Po pierwsze, zostaw w komentarzach tylko imię swojego syna lub córki, za którego nieustannie się modlisz. Nasza społeczność połączy się w modlitwie za każdego z nich. Po drugie, podziel się tym wideo z innymi matkami, które potrzebują usłyszeć te 7 boskich obietnic. Może to być balsam, którego zdesperowana matka potrzebuje dzisiaj. Po trzecie, nie przegap naszego następnego wideo o niewidzialnej mocy błogosławieństw matek. Co się dzieje, gdy matka codziennie błogosławi swoje dziecko? Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby otrzymać powiadomienia. Niech Bóg obficie błogosławi Twoje życie i życie Twoich dzieci. Niech święta Monika i wszystkie święte matki wstawiają się za Tobą, która nigdy się nie poddaje. Do zobaczenia w następnym wideo.